Kogoś y, wygłosujemy, to go co, na szubienicę wysyłamy, tak?
Tak, najpierw, najpierw
Palimy go.
Palimy go.
na szubienicę.
Palimy, okej.
Tak, znaczy najpierw do klatki go wsadzamy, a potem decydujemy. Niebieski kafelek.
Oj, to Krzysiu będzie ekspertem jak do klatki.
Okay. A jakiś strój do tego chyba potrzebny. <laughs>
O Jezu.
A tam skiny można sobie dobrać, myślę, takie różne.
A. Trzeba zobaczyć, czy dodali.
Rozbieraj się i dupę pokazuj ludziom.
C C C C wysłał Z osiem. Najgorsze w tym Among Us V R będzie to, że w elektryku po wyleczeniu światła beda znikać czarnuchy.
Co? Gościu. Ale poleciałeś, no i lecisz. Lecisz, lecisz, niestety. Takich rzeczy w ogóle nie możesz pisać. Bardziej donatować.
Popatrz czasem na niebo. Czasem zdarzyć się może cud, zjawisko w kolorze.
Dziewczyna plus dziewczyna, normalna rodzina. <laughs>
Tęcza, tęcza, cza, cza, cza. Czarodziejska wstążka ta
Papaj.
wiąże niebo z ziemią.
Co to jest?
Któregoś dnia, człowieku, siedzimy u niego, śpimy, ty, a tu czarnuchy.
O! Przepraszam! Ja pierdolę!
I dupę pokazuj ludziom.
Ksnkcyk wysłał Z osiem. Siema wodzu wrocilem i tak sobie ciebie ogladam, ale nie wiem po co w twoim składzie znajdziemy masę czarnuchów zjebanych w dupę.
Tymczasem dojdzie do zmiany. Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry.
Eee!
Pozdrawiam i życzę ci najlepszej dywizji.
Dezy, zbanuj go!
Przechwyt. Dobre zachowanie.
Po co, kurwa, chłopie? Co ty piszesz? Chłopie.
Ricardo.
Otrząśnij się. Wręcz mi się pochwalił. Uczeń używa telefonu podczas lekcji i nie reaguje na prośbę nauczyciela. Na języku angielskim używa słów powszechnie uważanych za obraźliwe N-word. Kategoria. Nieodpowiednie zachowanie lekcji. <laughs> Język angielski. Nie, ludzie, to są wiadomości od widzów, które czasem dostaję.